Bezpieczne miasto. Straż Miejska. Numer 11. A tu numer 7. Ojej! On ma pistolet. Czyżby coś palił? Jagi manga. Tomkowa manga lubelska. Zeszyt numer 1. A co jest z drugiej strony? Co jest z drugiej strony? Aha. Biuro Promocji Miasta. Urząd Miejski w Lublinie. Panorama miasta. Mhm. Tekst i rysunki Tomasz Kozłowski. Straż spełnia służebną rolę wobec społeczności lokalnej, wykonując swoje zadania z poszanowaniem godności i praw obywateli. Ustawa z dnia 29 sierpnia 1997 o strażach gminnych. Voila! Lublin to największe miasto w Polsce Wschodniej. Przepiękne miasto młodości pełne zieleni. Pięknych zabytków i dziewczyn. Boskiej urody. Żyć nie umierać i tylko w Lublinie. Tu dzielna straż miejska pilnuje porządku. Odważni strażnicy prawa dbają o porządek i czystość swojego kochanego koźlego grodu.
Straż Miejska. Obiekt porzucony przy Parku Saskim. Zatem jedziemy. 071. Szybko. Coś spadło z nieba w centrum Lublina. Pan komendant straży oraz pani zastępczyni komendanta przydzielają zadania strażnikom. Należy natychmiast wysłać patrol. Ale zanim dowiemy się, jaki obiekt został odkryty przez lubelskich strażników, musimy na chwilę przenieść się do innego rejonu wszechświata, na planetę śmiejącego się kota. Ach! Szok. Planeta ta nazywa się Szatris, w gwiazdozbiorze Wielkiego Kota. Nasza bajka zaczyna się w kocim mieście Szatris, na posterunku policji przy Kici Kici 13 Street. Szeregowa Kiciabura, dokąd to? A kto za ciebie uporządkuje raporty? I wyłap wreszcie te myszy, bo zaczynają podgryzać zeznania świadków. What? Przepraszam, majorze Kiciuro, ale ja dzisiaj mam wolne i idę sobie grać w kłębek. Żegnam, ciao. Tymczasem para zakochanych bandytów czekała na dogodną okazję, by móc porwać kotkę, policjantkę. A, kici, kici, kotku, kici, kici. Nadchodzi nasze bóstwo. La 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 la, cifana kicia ma wychodne, la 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 la.
Platformy zapomnienia. Wnet zapomni, że była policjantką i stanie się piratką. Psik. A teraz uciekajmy do naszego myszolotu. Jazda na ziemię do Diablinka z Lublinka. <laughs> Koniec części pierwszej.